Dobry wieczór wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Za mną tam widać, no już nie widać, ale coś tam widać przez to drzewo, zachodzące słońce. A mamy takie powiedzenie polskie: z motyką na księżyc. Tak się porywać się z motyką na księżyc. Dlaczego ja o tym mówię? I też pewnie Was zaciekawi tytuł tego dzisiejszego vloga. O co to chodzi? No bo Motyka to jest nowy minister energii, Miłosz Motyka. Zobaczcie, jakie to jest wszystko takie medialne. I mamy Sławosza, który był w kosmosie <laughs> i jadł pierogi. I mamy też Miłosza Motykę, który został ministrem energii. I teraz Was zaproszę na taki krótki film. Jeżeli jecie kolację, jeżeli jesteście osobami wrażliwymi, jeżeli po prostu nie lubicie, jak to można nazwać, tak zwanej oblechy, to pomińcie parę sekund. <laughs> A jeżeli chcecie to zobaczyć, a ostrzegam Was, że jak to zobaczycie, to to się nie da odzobaczyć, no to po prostu zobaczcie. Zapraszam Was na ten dzisiejszy film. Ja się sam śmieję do siebie, powtarzam już, nagrywam drugi raz, bo za bardzo się śmieję. Dostałem głupawki. Polska ma, <laughs> no popatrzcie się, nie mogę wytrzymać sam ze sobą, specjalistów, wybitnych specjalistów. Tak jak mamy specjalistę Sławosza, który poleciał na Księżyc i, i tam robił jakieś testy, wrócił w kapsule. Oglądałem taki film jak dwadzieścia siedem G, ta kapsuła miała mieć, czyli taka prędkość, tak? A widziałem film, jak piloci tacy zawodowi, jacyś samolotów takich w dziewięć G, jak się zachowują, to mdleją normalnie. A oni siedzieli tacy wyprostowani przy dwudziestu siedmiu. Ale dobrze, to był specjalista Sławosz. A tu mamy specjalistę, tu mamy specjalistę pana Motykę, Miłosza, który siedział sobie w Sejmie, gdzieś go tam uchwyciła przypadkowo jakaś kamera. No i on tak siedział, no ja nie będę tego improwizował, co on robił. Będę to wstawiał po każdym cięciu w tym filmie, żeby to przypominać. I to była jego zasługa. To była zasługa właśnie pana Miłosza, który Zasłużył się tym właśnie, że dubał w tym nosie. Jak on to pięknie dubał. Dubał z taką poezją. Tak namiętnie to robił. I powiem wam, że w sumie w dubaniu w nosie to jeszcze może nie ma nic złego. Ale jak ktoś już je te kozy, no to wydaje się to co najmniej niesmaczne. W tym miejscu kiedyś tutaj były kozy. Ja nie wiem, jak to się stało, że one były raz i tylko raz je tutaj dojrzałem, więcej tych kóz już tutaj nie było. Może one się miały wtedy pojawić, bo miałem nakręcić shorta dla Macieja Maciaka. Może wtedy one tutaj się pojawiły, gdzie tego shorta nakręciłem, ale teraz ich nie ma. Ale takie kozy to są fajne kozy, a nie kozy z nosa. Tak się mówi, kozy z nosa. Ja nie wiem, dlaczego koza właśnie z nosa przyjęło się takie określenie. Dlaczego koza, która jest takim fajnym zwierzęciem, takim zwierzęciem, do którego czuję taką sympatię i powiedziałem, że chcę mieć kiedyś kozę, że jakbym zamieszkał gdzieś na wsi, to jedno z pierwszych zwierząt, jakie by było, to była właśnie ta koza. Że Maciej Maciak śmiał się ze mnie, że ja filmuję kozy. Dopiero to był pierwszy raz, jak filmowałem kozy tak na żywo gdzieś e, poza jakimś ogrodem zoologicznym. E, tutaj, gdzie je spotkałem przed momentem w tym miejscu, co wam pokazywałem, to wtedy te kozy filmowałem. E, ale tak to, to nie miałem okazji nigdy ich tak spotkać swobodnie sobie biegających. I rozmawiałem z jedną widzką, nie powiem wam, e, którą, <laughs> która mi po powiedziała, że jej się te kozy źle skojarzyły. I ja mówię, no ale jak, z kozami z nosa? No nie, z czymś innym. A ja już słyszałem wielokrotnie, że kozy w niektórych krajach, takich jak Pakistan na przykład, no to <laughs> są obiektem pożądania. I słyszałem, że tam paru mężczyzn w ogóle umarło też po tym, jak wykorzystali taką kozę, bo ona była na coś chora i oni też zachorowali i później zmarli. Więc no, to też nie jest dobre chyba z tymi kozami, co?
Ale wróćmy teraz do pana Miłosza. Nie wiem, czemu muszę się kontrolować, żebym nie powiedział Sławosz. Za dużo powstało filmów o Sławoszu. Miłosz też musi mieć swoje pięć minut w tym dzisiejszym programie, żeby trochę o nim pomówić. Dla mnie to jest taki człowiek w sumie znikąd. I on został ministrem energii. Dlaczego on został ministrem energii? Bo on miał taką energię w sobie, jak dłubał w tym nosie. To jest po prostu niepojęte. Z taką energią, tak, tutaj dłubał. E, tu sobie tak, e, tak sobie wziął i tak ją, tą jedną kozę tak oglądał, czy ona jest dobra. E, bo trzeba zawsze, jak się kozę wydubie z nosa, trzeba ją sobie tak mm, pooglądać, czy ona jest dobra, jaki ma kształt, utoczyć kulkę taką może. No i on zjadł. <laughs> Zjadł to, Boże, jakie to jest obleśne, jak ja nawet o tym mówię. Nie do wiary jakieś. Tam jeszcze, bo ja oglądałem ten film po prostu kilka razy, bo wiem, że to już się nie odstanie, a jeszcze przy montażu to będę to kilkanaście razy oglądał i wychwyciłem taki moment, że to jakby, o, tam jakieś ptaki sobie gada, gadają, <laughs> biegają. Wychwyciłem taki moment, że on wydubał sobie z nosa właśnie tą kozę. Właśnie dlaczego koza? Napiszcie komentarz, dlaczego to jest koza z nosa. Śpik, no to śpik jak się leje śpik, ale to jest koza z nosa. Ja tutaj będę protestował, żeby nie obrażać kóz, że kozy to są fajne zwierzęta. Nie powinno się to tak nazywać. Coś tutaj biega w krzokach, ale to nie koza. Ja no bez kitu coś tam chodzi w krzokach, ale ja nie wiem, co to jest. Żeby to nie wyskoczyło na mnie. Co to tam jest? Halo? Jest tam jakaś koza? Ja wiem, że ten film będzie obleśny. Nie, nie, nie chcę tam wchodzić w te krzaki. I on jak tak, był taki moment i wydłubał sobie którąś tam tą kozę, jak już tak mówimy koza, no to widziałem, że on tak jakby ją przykleił tam gdzieś do tego siedzenia. Więc ktoś, kto tam siedział na tej ławce poselskiej <laughs> później, chyba że to jest jego stałe miejsce, no ale jak został ministrem energii, to teraz może być tak, że ktoś, że minister ma jakieś inne krzesło, że ma może inną ławkę, może minister będzie w ministerstwie i może tam siądzie jakiś jego kolega, pana Miłosza. I w co będzie, jak on siądzie w tym miejscu, a to będzie tam dalej przyklejone. Jest taka duża szansa, że ktoś sobie siądzie i to się przyklei do jego garnituru. I to już może być wtedy problem.
I dobrze, dobrze, okej. Ja wiem, że się śmieję z Miłosza, e, Motyki, że z motyką na księżyc, on teraz będzie z tą motyką na księżyc, będzie tak zasuwał, żeby dbać o naszą <laughs> energię. Zaraz zobaczymy, jaki, jaka, jaki będziemy energetyczni, jaki będziemy mieli zasoby energii, jak mamy takiego ministra. Minister energii. No, takich mamy po prostu specjalistów. I dobra, powiem, <laughs> nie wiem, czy da się na poważnie w tym filmie mówić. Ja wiem, że będziecie tu pisać różne komentarze, że jestem taki czy jakiś, czy owaki, no ale nie da się przejść poważnie koło tego filmu. Jak mam poważnie skomentować takiego człowieka? I to jest tak, że ja nie wiem, czy czasami ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że są widoczni przez innych. To tak jak widziałem nieraz takie zjawisko też a propos tego dłubania w nosie, że często się zdarza, że ludzie jak jadą samochodem, to dłubią w nosie i to widać po prostu, ale oni myślą, że są zamknięci w aucie, że są otoczeni szybami, oknami i że ich nie widać. Ale to widać z zewnątrz. I nieraz widziałem to takie wielkie połowa palca wsadzonego do nosa i ktoś sobie po prostu tak dłubał. Kiedyś, <laughs> kiedyś słyszałem taką historię od kogoś w Krakowie, kto tam mam znajomego, i ta osoba opowiadała, że była w pracy i że przyszła, bo to była kobieta, i przyszła do jakiegoś innego biura i tam siedział chłopak i on tak namiętnie dłubał w nosie i myślał, że ona tego nie widzi. A ona mu powiedziała, no jak skończysz dłubać w nosie, to mogę ci zadać pytanie. No on się wtedy speszył. <laughs> O Boże, następne. No, no takie są historie z tymi nosami, z tymi palcami w nosie. No nie wiem. Jeszcze tak jak mówię, samo... Znowu tu coś w krzokach. Samo dłubanie nie jest najgorsze, jak to jedzenie później tego. Ja nie wiem, czemu jest taka przyjemność jedzenia tego. Albo tak jak był ten trener, słuchajcie, co trenował niemiecką reprezentację w piłce nożnej, co, co wkładał sobie rękę tak tutaj za majtki i grzebał sobie w rowku i później wyciągał tą rękę z rowka i, i wąchał ją tak namiętnie, wąchał. Joachim Löw chyba tak się nazywał. No, no to, to przecież to są takie gdzieś odruchy, które myślę, że są trochę niekontrolowane w jednym sensie, a z drugiej strony to ci ludzie mają takie poczucie, że to jakby byli niewidoczni, to jakby ktoś nie widział tego, że oni właśnie tak postępują, że właśnie tak robią. Właśnie minister Miłosz Motyka Nie miał tej świadomości, moim zdaniem, że jest... Jak mógł nie mieć świadomości, że jest nagrywany? Przecież chyba wie, że są tam kamery. Ale myślał, że ta kamera nie będzie patrzeć na niego, albo że mm, operator tej kamery, a ja widzę, że ci operatorzy tych kamer, którzy są w Sejmie, to oni wychwytują takie różne ciekawe momenty. Reakcja Tuska na to, co powiedział ktoś. E, jakaś reakcja, widziałem kiedyś Mentzena, jak się śmiał z kogoś tam. I takie różne perełki są wychwytywane. I jedną z takich perełek, właściwie nie perełką, a kulką z nosa, e, <laughs> no to był poseł, już w tej chwili minister, tak, e, Miłosz Motyka. I teraz jak taka wiadomość pójdzie w świat, a myślę, że już może nawet poszła, że ktoś się z tego gdzieś tam śmiał za granicą, no bo jak to jest dostępne na Facebooku i można to często gdzieś zobaczyć, ludzie to też udostępniają takie filmy. E, wiecie co, no ja wiem, że każdy jest człowiekiem i różne rzeczy się mogą zdarzyć, ale myślę, że jako poseł, że jako minister, to ktoś powinien bardziej być świadomy tego, co robi. Powinien bardziej pomyśleć, zanim coś zrobi. Powinien się zastanowić, że ktoś to może zobaczyć, zwłaszcza że są kamery w Sejmie. No ale niestety Motyka nie pomyślał. Niestety Motyka nie kierował się takim rozumowaniem i taką logiką, o której ja właśnie tutaj mówię. Trzeba by jeszcze dodać, że jedzenie tego, co się wydubie z nosa, no to jest chyba trochę wysoce prymitywne. Bo jeszcze tak można faktycznie usprawiedliwić, że ktoś wsadzi sobie ten palec w tego nosa, że zrobi, utoczy tą kulkę, że <laughs> weźmie i to wytrze w chustkę, nie w ławkę poselską. No to jeszcze to może by przeszło, ale żeby to brać do buzi, żeby to jeść, przecież czy to jest smaczne? Panie Miłoszu, czy to jest takie smaczne? No ja nie wiem, ja nie chcę kosztować. Ja w sumie nie chcę wiedzieć. Może lepiej niech pan się nie wypowiada w tej kwestii, czy to jest dobre, czy to jest niedobre, czy to... Muchy mnie gryzą. To nie była koza. <laughs> I ja nie chcę tego wiedzieć, jak to smakuje. Bo jakbym chciał, to bym <laughs> sam spróbował, ale nie ma szans. Nie ma szans po prostu. Panie Motyka, no bądźmy poważni.
Zastanawiam się jeszcze nad jednym aspektem, jak to jest, że media takiego głównego nurtu, czy tam ścieku, jak to woli, nie rozpowszechniają też takiej informacji. A no, bo przecież to jest <laughs> obóz koalicji uśmiechniętej, tej takiej od ucha do ucha. Tak było kiedyś tak, że um, <laughs> taki żart kiedyś, tak? Mirek, który tutaj mm, lubi żartować z kanału Music and Cookie, czasami ma takie żarty fajne, ale mi się przypomniał taki żart, jak ktoś mówił, a czemu tak się uśmiechasz, masz taki szeroki uśmiech? No bo <laughs> zaciąłem się brzytwą przy goleniu. Także dzisiejszym filmem apeluję do wszystkich: uwolnić wszystkie kozy z nosa! To znaczy nie z nosa, chociaż nie wiem, jak chcecie, to uwalniajcie. Tu jest toaleta. Rafałkowa za sześćset tysięcy. Nie no, ta kosztowała mniej, bo ta jest kościelna. Tutaj proboszcz musi liczyć się z groszem. No jejku, ale mi się zbiera w tym filmie dzisiaj. No tak jest. E, ale nie, kozy to są fajne zwierzęta. Nie, wy napiszcie wasze komentarze, czemu się mówi, że to jest koza z nosa, czy wy znacie jakieś inne określenie, nie wiem. E, jakieś, no, gluty, glut to musi być glutowaty, taki, taki, taki galaretowaty, więc to nie był glut. To była taka typowa koza, co mm, pokazał pan Miłosz Motyka. E, no i czy ja będę robił jeszcze jakieś filmy o nim? Nie wiem. Jak się zasłuży w jakiś sposób. Na razie zasłużył się, to jest jego jedyna zasługa w całym ministerialnym bycie. Albo to jest zanim został jeszcze ministrem. Czyli jeżeli on już miał takie dokonania, zanim został ministrem energii, no to znaczy, że one musiały mu pomóc w jego <laughs> karierze. Czyli to, co wyczynił wtedy, to musiało być na tyle sprawne <laughs> działanie. On tak sprawnie poruszał tym palcem w nosie, że ktoś pomyślał sobie, taki Helmut sobie musiał pomyśleć, kurde, ten gość, ten gość, ten Motyka, jak, jak on tam ma na imię? Miłosz, Miłosz, no Miłosz. On, on to sprawnie robi. Jak on ma takiego sprawnego palca i jeszcze potrafi to skonsumować później, to on się nada na ministra energii, bo on będzie wtedy tak sprawnie i energetycznie działał w kwestiach naszego zabezpieczenia energetycznego. To jest nasz człowiek. To jest człowiek, jakiego my potrzebujemy, z takimi właśnie umiejętnościami.
On się tym zasłużył. Myślę, że oni musieli to wiedzieć. Jak oni wiedzą wszystko i o wszystkich, no to myślę, że taka informacja musiała być bardzo wysoce cenna i skłaniająca Helmuta do tego, żeby uczynić tego człowieka ministrem energii. A wy jak uważacie? Zostawcie wasze komentarze, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę, udostępniajcie ten film, niech się niesie w otchłaniach YouTube'a. No i co? Jeszcze na zakończenie to słońce. Chciałbym, żeby to był księżyc, żebym z motyką na ten księżyc spróbował iść tak. Iść na księżyc z motyką i tutaj trzymać pana Miłosza w jednej ręce motykę. Z, a on na tym palcu by trzymał to, co wyciągnął z nosa. I tak byśmy sobie szli w stronę, w stronę księżyca. Ja i Miłosz, i motyka, e, i jego palec z kozą. Coś pięknego, piękna perspektywa. E, także tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że trochę było zabawnie albo, albo żenująco, nie wiem, jak to woli. Ja się dobrze bawiłem nagrywając tego vloga, odreagowując bardzo pracowity dzień, jaki dzisiaj miałem. A zacząłem pracę wcześniej, więc naprawdę dużo zrobiłem. I teraz taki atak głupawki w tym wszystkim jest po prostu idealny na zakończenie tego dnia, żeby podyskutować właśnie w takim temacie. To jest temat o niczym, ale zawsze o czymś. No bo, jak już powtarzałem, koza to jest fajne zwierzę, a te z nosa, no to nie są fajne, a zwłaszcza wydubane i skonsumowane. Oblecha totalna. Tyle. Żegnam Was. Pa, pa.